Dawno temu w jednej z zamkowych wież osadzono więźnia. Był to chłop, który nie wywiązał się z pańszczyzny. Tłumaczył swemu panu, że nie mógł się wywiązać z tych obowiązków, ponieważ miał ranną nogę. Jednak nikt mu za bardzo nie chciał wierzyć. Po licznych błaganiach chłopa pan stwierdził, że wypuści go na wolność pod warunkiem, że przyniesie mu jedno z sokolich piskląt z pobliskiej skały. Skała ta jednak miała kształt maczugi, więc wdrapanie się na nią było niemożliwe. Chłop tak długo myślał, aż zapadł w sen. I wtedy z cichym szumem skrzydeł do wieży przyleciały sokoły. Zabrały mężczyznę ze sobą na szczyt skały. Pozwoliły zabrać jedno z piskląt i odniosły na miejsce. Pan zamku, gdy zobaczył pisklaka, nie miał wyjścia i musiał wypuścić chłopa na wolność. I od tamtej pory skała ta nazywana jest przez miejscową ludność Sokolą, a wszyscy inni znają ją pod nazwą Maczuga Herkulesa.